Siemaneczko, z tej strony Lord Phoenix, jest to pierwszy odcinek serii Let's Play Terraria jeden trzy, tak jak obiecywałem. Zaczynamy od wejścia na moją, na mojego ludzika, którym jest Terraria jeden trzy. Fajna taka czaszka, bardzo mi się ona podoba. I na moją e, mapę jeden trzy seria. W ogóle tyle się zmieniło w tej jeden trzy. E, po pierwsze, co się zmieniło, chyba najbardziej dostrzegalne to jest to, że są achievementy. I to jest po prostu super. E, mogę wreszcie, nareszcie zacząć tą serię, bo y, są trzy powody, dla którego nie nakręcałem przez tyle dni, czasu. Mm, pierwszy powód, tak naprawdę i chyba jedyny, y, taki najbardziej ten, który mógłbym wytłumaczyć, to jest proste, y, prosta szkoła. Tyle mogę powiedzieć. Po prostu szkoła nadchodzi. Aha, i jeszcze gramy na Expert Mode. Zobaczymy, jak się sprawujemy. Mm, już gdzie ile one H P, te slimy zabrałem strasznie dużo, mi się to nie podoba właśnie. Zrobię sobie jakiś schron przed nocą. Dobrze. E, tu będę też je tak jakoś atakował. Wow! Widzicie, że się kasa zmieniła, inaczej wygląda. Też się, też się dlatego też się cieszę trochę. Zrobię sobie od razu taki, taki domek trochę. I tak, mm, jeśli chodzi o klasę, to tutaj mam pewne wątpliwości na temat właśnie, yy, muszę się hilnąć. Yy, myślę, że to będzie yy, bardziej Ranger, bo podobno w tej yy, wersji Ranger jest po prostu świetny i po prostu gra, yy, to jest sama przyjemność. Ten też tak uważam, więc myślę, więc po prostu nawet nie myślę, tylko od razu mówię, że będziemy yy, Rangerem. Teraz tylko trochę woli zrobię, tylko żeby on nie przy... Jest, udało się. I teraz budujemy. Ogólnie tutaj bardzo się tak naprawdę dużo zmieniło i szczerze powiedziawszy to na lepsze się zmieniło. Bardzo dużo nowych rzeczy, dlatego też Ranger. A kolejna rzecz to tak naprawdę chyba jedyna taka, którą najbardziej mogę wytłumaczyć, to chyba też po prostu e, później na walce z Moonlordem mamy mm, po prostu piekielne szanse, żeby wygrać, bo mm, jest taki łuk, który yy, nawala jak mini shark, a zadaje trzy razy większe obrażenia, no może cztery, no wiecie o co chodzi. To fajne, że też yy, N P C-ty mogą teraz strzelać sobie, to jest po prostu świetne, bo na Expert Mode to się przydaje, bardzo, bardzo się przydaje. I tak naprawdę bez tego to trudno było.
Trudno by było. Bardzo trudno. I szczerze to bym się też wkurzył trochę na produ-, producentów, producentów, yy, Terrarii, bo rzeczywiście Terraria trochę wtedy była, jakby to powiedzieć, zmieniona. Bo była nudna trochę, bo robiliśmy praktycznie to samo cały czas. No a teraz widzicie, że jest co do roboty, że nie ma tak, że mm, ciągle robimy to samo. Nie, jest właśnie dużo do roboty. No i to jest na siedem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No od razu sobie już robimy taki domek. Od razu muszę ostrzec, że te pierwsze kilka mm, achievementów nie dostaniemy. Z tego powodu, że ja po prostu musiałem się przyzwyczaić do tej, mm, do tej wersji. I po prostu trochę sobie pograłem. Mam nawet wersję, tak, ma, taką mapę, fajną wersję testową. Yy, więc mi się wydaje i w ogóle fajnie, bo już yy, jeden wood to są dwie platformy. W ogóle ułatwili bardzo tworzenie, bo wcześniej to mm, trzeba było mieć mega, mega, mega dużo materiałów, żeby sobie zrobić cokolwiek dobrego. A teraz nie trzeba się jakoś super zamartwiać. Yy, wystarczy sobie po prostu mm, pozbierać trochę drewna. A nie jak wcześniej, że trzeba było, kurczę, zbierać siedemset drewna na jeden głupi domek, co nie? Teraz to jest inaczej. Teraz to jest trzysta pięćdziesiąt drewna na jeden głupi domek, więc to jest o wiele mniej. Więc możemy sobie zrobić takie dwa domki za siedemset drewna, więc cieszę się bardzo. Bardzo tutaj dużo zmienili. Tak jak mówiłem też, zmienili na dobre. I one mają w ogóle te N P C mają sztuczną inteligencję, jak zauważyłem, bo same atakują. Nie ma tak, że trzeba im kazać, więc ciekawie. Mm, zrobimy sobie jeszcze tylko pochodnie. sześć, będzie nie. Tak, no oczywiście musiałeś przyjść. Jaki skill. Mm, I teraz ile jeszcze mam? dwadzieścia sześć, dobra, wystarczy. Mm, teraz sobie zrobimy tak. Po pierwsze łuk. Yy, i po drugie strzały. dziewięć. Tak będzie dużo bardzo, bo będzie dwieście dwadzieścia pięć. Pięknie, pięknie. Pięknie, naprawdę jest. To jest dopiero coś, bo teraz to nie trzeba się męczyć, żeby zdobywać tego, mm, to głupie, mm, ten głupi kobel na te, Wiecie, o co chodzi. Tam też strasznie go strzela, widzisz? Eee, w ogóle ja też chciałbym się wybrać gdzieś teraz. Nie budować tego domu, tylko dokończę po prostu te ściany, postawię tam też już dla tego merchanta, bo mnie trochę wkurza to, że go nie mamy. Eee, stworzę ten domek do końca, pójdę sobie gdzieś, eee, zdobędę jakiś pierwszy item i myślę, że skończymy ten odcinek. Eee, nakręcimy sobie kolejny odcinek za chwileczkę. W ogóle jak seria będzie wstawiana, to też musicie wiedzieć. Otóż seria będzie wstawiana co sobotę, to macie yy, yy, powiedziane na sto procent, yy, ale czasami może być również w sobotę, yy, w środę, w sobotę, w środę, yy, tak, jeśli dobrze mówię, w sobotę, w środę, może w piątek. Tak szczerze mogłoby być, bo yy, to jest dość dużo tego, dużo tego, dużo do tych odcinków wyszło. Tygodniowo trzy odcinki. Co trzy, co, co trzy dni odcinek i so, w sobotę sobie nakręcam trzy odcinki. Czy y, coś takiego wam by pasowało? No, po prostu powiedzcie. Mm, teraz housing. Bardzo dziękuję. Czy housing is stable? Housing is stable. Stable. Dobra, idziemy teraz na poszukiwania. W ogóle widzicie, że y, również y, będzie dobrze, bo w ogóle jakim rodzajem y, Warriora chcę być? Y, Rangera, nie Warriora, Boże święty. Ale teraz wygląda kupę. Y, nie ammo, bo mm, ammo ma bardzo mało nowych broni dodanych, chyba nawet z cztery, może nie wiem, nie pamiętam. Teraz sobie w ogóle nie sprawdzam tego. Yy, a właśnie taki bardzo zboostowali, widzę, yy, Archera. Jeśli dobrze, jeśli, do, jeśli tak się po prostu ta klasa nazywa, bo są... O. Jesteśmy yy, tam akurat, gdzie chciałem dojść, bo Flying Carpet i kilka nowych dungeonów, które są yy, w tej wersji. Znaczy kilka, no jeden to taki nowy dungeon właśnie tutaj na Na pustyni. I ogólnie ludzie, zwracam się teraz do moich kolegów, bo mm, tak naprawdę to chcieliście serię z Terraria jeden trzy, domagaliście się jej, więc bardzo proszę, czy on by mnie nie zabił? A czy ja bym go mógł zabić? Nie, spoko, nawet nic mi nie dał, więc też się jakoś nie cieszę. Niezbyt cieszę. O, zbiorę sobie kaktusiki. Fuck, co to? Co to jest? Co to jest? To z tego wylazło. Tego jeszcze się, tego jeszcze nie spotkałem. Odwalcie się. Co to jest? A Little Swarmer. Co to jest? Tego jeszcze nie spotkałem. Jestem zdziwiony. Bardzo. O mój Boże. Okej. Przygotuję się. Zrobię sobie strzały. Idę w noc. Również nasz koleżka będzie bił. Dobrze. Podwójny damage. Yy, tak mi się wydaje, że oni też chyba te... Czyli mogą... O, to nie! Ten zombie jest najgorszy. Trzeba w niego napieprzać. On jest taki... Taki przerąbany. I zrobię sobie campfire. Mogę sobie zgasić, tylko wtedy nie działa. Teraz działa? Nie działa. Działa. I będzie działała. Aha, bo to jak się do tego zbliżam, zobaczcie, a jak odchodzę. O! Coś nowego. Uzbieram sobie tego trochę. Za cztery postawię koło domku. Ciekawie. Ciekawie się zapowiada. Jak... O! O nie! Nie! Nie bij! Nie bij! Nie bij! Się w ogóle jakiego mam cela. Bardzo dobry. Dupa. A chciałem to coś zabić. I to jest na tym postawię, tylko ciekawe, czy mogę. Nie. Tylko nie to!
Fuck, dwa takie. I małe skurwie. Przepraszam za przekleństwo, ale... Yy, no, yy, no. Widzicie, że strasznie się dużo zarabia. Postawię sobie tutaj. Postawię sobie tutaj. Tutaj. I tutaj. Nieźle. Ciekawie się to zapowiada. Chwila. No, już. Okej, widzę, że tam się w tamtą stronę się nie wybierzemy. Bo żeśmy zginęli. Bo wiecie co? Hmm, już się wybraliśmy. Szczerze powiedziawszy, to... Zgiń w powietrzu! Zginął w powietrzu. O, ten ze slime'em jest najfajniejszy, bo jeszcze slime'a mi daje. Chłe, chłe. Fajnie. W ogóle te N P C trochę s-, mm, wolniej biją, zauważyłem. To można nawet zauważyć, co tak, y, nie znając Terrarii nowej. Po prostu cię zabiję. Okej. Okay. Powiem tak. Jestem zauroczony nową wersją i mam nadzieję, że y, wy również, y, tak jak i ja, y, podoba wam się to. Y, co tutaj weźmiemy? Tak, no mój cel. Shit. Dodaj. Wow. Nieźle, nieźle, bo już mam dwadzieścia sześć silverów. Zamknię sobie teraz domki. I co mogę powiedzieć? A więc subskrybujcie, oceniajcie moje filmiki, yy, lajkujcie je, subskrybujcie mnie, yy, bo mam nadzieję, że wam się to podoba. A więc zapraszam do kolejnego odcinka serii Let's Play Terraria jeden trzy. A więc siemaneczko!